Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na makijażowy filmik i makijaż, który dzisiaj powstał, już widzicie, a jak powstał, krok po kroku, zaraz się przekonacie. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak takie mocne kobaltowe smoki powstało, zapraszam serdecznie, a jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie mi kciuka do góry. Ja Was zapraszam na dalszą część filmu. Zaczynamy dzisiejszy makijaż i pierwszy produkt, który nałożę, to będzie korektor z Huda Beauty. Bardzo lubię nakładać korektor jako bazę pod cienie i w momencie, kiedy wybieram właśnie korektor zamiast klasycznej bazy, to wybieram taki, który zastyga i jest długotrwały, a potem koniecznie e, pudruję okolice e, powiek, aby zagruntować korektor i dzięki temu cały makijaż powiek trzyma się fenomenalnie. Gwiazdą dzisiejszego makijażu będzie paleta z Nabli i ten oto piękny kobaltowy cień, który okazał się być bardzo, bardzo trudnym cieniem. Jak widzicie, nie blenduję, nie rozcieram, nie, nie macham pędzlem, tylko wciskam cień, aby uzyskać jak najmocniejszą pigmentację. Nie było łatwo, trochę zabawy przy tym było, a ile się wybrudziłam, to moje. Tak, tak, zresztą zaraz zobaczycie, jakie sprzątanie mnie tu czeka. Także wacik namoczony płynem micelarnym tutaj się przydał. Teraz łączę dwa cienie. Ciemny taki beż, który dla mnie jest zdecydowanie za ciemnym beżem, i jasny brąz. Rozcieram granice kobaltu, a kolejny cień, który używam, to jest właśnie ten beżowy cień, który jest trochę za, dla mnie za ciemny i nakładam go w wewnętrznym kąciku. Dzięki temu, że to jest trochę za ciemny beżyk, to fajnie rozjaśnia wewnętrzny kącik, ale nie robi takiego bardzo białego kontrastu. Kolejny produkt, który dzisiaj użyjemy, to paleta Paese z błyskotkami i oczywiście użyję piękny, błyszczący kobalcik, który podrasuje, doda takiego kopa dzisiejszemu makijażowi. Najpierw nakładam pędzlem, co nie do końca się sprawdziło. Zaraz będę doklepywać cień palcem, ale walczyłam tym pędzlem, walczyłam, potem zrezygnowałam i jak widzicie, Zaczęłam nakładać palcem, dzięki temu uzyskałam naprawdę piękny błysk. Och, pięknie to się prezentuje. Teraz y, najjaśniejszy odcień w dzisiejszym makijażu, czyli bardzo jasny beż, który nakładam pod łukiem brwiowym i to jest cień z Tune Cosmetics. Tutaj rozjaśniam i rozcieram. Kolejny cień to bardzo ciemny granat wpadający w czerń. Dla mnie to jest czerń, ale wiele razy czytałam o tej palecie, że tutaj nie ma czerni, tylko ciemny granat, więc no uznajmy, że to jest ciemny granat i maluję kreskę. Dlaczego nie użyłam eyelinera, tylko y, tutaj cień? Dlatego, bo chciałam, żeby ta kreseczka była miękka i taka nie, nie rzucająca się bardzo w oko. E, I teraz użyję bardzo nietypowy cień, bo to jest biały cień, taki topper, który błyszczy się na fioletowo-granatowo. Jest przepiękny i nakładam go bardzo takim precyzyjnym pędzelkiem. Trochę zabawy przy nim było, ale warto było, bo robi przepiękny efekt rozjaśnienia wewnętrznego kącika. Nałożyłam tak trzy warstwy tego koloru. Warto się pomęczyć trochę. Teraz tuszuję rzęsy, to jest tusz z Benefitu Roller Lash, taki mój sprawdzony, fajny tusz, i nie naklejam żadnych rzęs na pasku. Gdybym wychodziła gdzieś, to pewnie nakleiłabym pasek, chociaż przyznaję, ja nie lubię kleić rzęs. Jeszcze komuś lubię, naprawdę robi to dla mnie taki efekt wow, ale sobie kleić rzęsy, kiedy ja mam naprawdę ładne, e, długie rzęsy, no to tak mi się jakoś nie chce. Pod oczy i na środek twarzy nakładam korektor, który już widzieliście w akcji jako bazę pod cienie i rozcieram korektor takim precyzyjnym pędzlem, kuleczką. Jak widzicie, czyszczę granice przy kresce, tak żeby nie stracić na pigmentacji, intensywności, żeby tutaj wszystko ładnie było wyczyszczone i rozjaśnione. Bo dzisiaj nie używam żadnego takiego tradycyjnego podkładu. Dzisiaj na twarzy mam puder, a raczej puder, podkład w pudrze z Puro Bio, genialny jest, a na to puder z, również z Puro Bio, który robi na twarzy taki blur Photoshop, jest genialny i te produkty nie obciążają skóry, także polecam. Jeżeli chodzi o bronzer, to mój ulubiony Pierre Rene, Chili Bronze jest boski. E, tak oto zaznaczyłam sobie policzki. E, to jest e, puder, którym nie zrobicie sobie krzywdy.
Kolejny cień, który sięgam i będę nim zaznaczać dolną powiekę, to jasny brąz, ale trochę ciemniejszy mm, niż to, co nakładałam w przejściu między kobaltem a beżem, bo jak pamiętacie, tam połączyłam ten kolor z beżowym cieniem. Tutaj nakładam go solo i rozcieram pod kreskę. Ogólnie zaznaczam y, dolną powiekę. Nakładam teraz y, ciemny granat z brązem i dokładam w zewnętrznym kąciku dolnej powieki, żeby podkreślić spojrzenie, żeby oko było, wiecie, takie no, intensywne. Ostatnio lubię podkreślać dolną powiekę i to dzięki Wam, bo to Wy mnie przekonaliście, naprawdę. Ja kiedyś dolnej powieki kompletnie nie podkreślałam, a teraz nawet w dziennym makijażu mi się zdarza, także dziękuję Wam bardzo. Teraz sięgam znowu po ten jasny toperek, czyli taki fiolet wpadający w granat, przepiękny kolor, i nakładam go w wewnętrznym kąciku na dolnej powiece, żeby wszystko było tak pięknie rozświetlone i rozjaśnione. Bosko to wygląda. Kolejny krok to szminka. I tutaj postawiłam na bardzo delikatną, nawilżającą szminkę, taką brzoskwiniową z Sigmy. Moja ulubiona, taka codzienna szminka. Poprawiam swój włos, bo musiałam tutaj go mocno ujarzmić i tak się prezentuje gotowy makijaż. Prawie gotowy, bo jak już tutaj się ogarnęłam z moim włosem, to stwierdziłam, że na moim policzku kompletnie nie ma błysku. I to naprawiam turbopigmentem. On ma w sobie naz- w nazwie coś nude. Jest bardzo ładny, taki beżowy odcień i nakładam go palcem, aby tutaj pojawił się mały błysk, i nakładam również taki błyszczący, jasno-różowy kolor jako, jako, jako róż. I tutaj dzięki temu mamy róż, który dodatkowo rozświetla. I tak prezentuje się cały gotowy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli tak jest, to zostawcie mi kciuka do góry. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie kliknijcie subskrybuj, aby być na bieżąco z każdym moim filmikiem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. I jeżeli będziecie chcieli pobawić się makijażem, stworzyć podobny lub taki sam makijaż, to koniecznie mnie oznaczcie, abym zobaczyła Wasze dzieło. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa!